Dzień dobry we wtorek 4 marca. Zacznijmy dzień z przewagą, a na początek podsumowanie rynków. W poniedziałek indeks WIG20 wzrósł o 0,9% do 2601 punktów. Obroty na giełdzie papierów wartościowych wyniosły 1,8 miliarda złotych. Najmocniej wśród blue chipów zyskiwała Jastrzębska Spółka Węglowa, bo 2,6%, a na drugim biegunie Kruk tracił 3,7%, kontynuując spadki sprzed weekendu po publikacji wyników. Na szerokim rynku uwagę zwracają silne wzrosty spółek związanych z przemysłem zbrojeniowym. Protektor 28%, Zremb 18,6%, Lubawa 13,6%. Niemiecki indeks DAX wzrósł aż o 2,6%, podobnie jak na pozostałych europejskich rynkach na fali wzrostu spółek zbrojeniowych. W Stanach Zjednoczonych główne indeksy zakończyły sesję na minusie. Tymczasem w Azji inwestorzy z Chin odpowiadają już za połowę obrotów handlowych w Hongkongu. W poniedziałek silnie umacniał się złoty, dolar taniał do 3 zł i 96 groszy, a euro do 4 zł i 16 groszy. Według Citi handlowego mocny złoty będzie stwarzał rynkową presję na obniżki stóp procentowych. 3 marca 2025 roku rozpoczęła się rejestracja do Index Investment Challenge, prestiżowego konkursu inwestycyjnego skierowanego do studentów oraz uczniów szkół policealnych z całej Polski, którego jesteśmy patronem medialnym. Na zwycięzcę konkursu czeka nagroda główna w wysokości 7500 zł, a łączna pula nagród w konkursie przekracza 40 tysięcy złotych.
Gospodarka i makroekonomia.
Wskaźnik PMI ogółem dla Polski wzrósł do 50,6 punktu w lutym, podczas gdy spodziewano się 49 punktów. Wskaźnik PMI dla przemysłu w Polsce w lutym wyniósł 50,6 punktu, podczas gdy w styczniu było to jedynie 48,8 punktu. Domański stwierdził, że PMI sygnalizuje ożywienie w sektorze przemysłowym. Ministerstwo Aktywów Państwowych nie prowadzi prac nad przekształceniem Bogdanki w spółkę Skarbu Państwa. Ministerstwo Aktywów Państwowych chce na stałe wprowadzić 90% zwolnienie z wymagalnych depozytów dla transakcji na towarowej giełdzie energii. Prezes Polskiej Grupy Energetycznej, Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna stwierdził, że Bełchatów ma wszystkie atuty dla lokalizacji drugiej elektrowni jądrowej w kraju. Inflacja HISP w strefie euro wyniosła 2,4% rok do roku w lutym według wstępnych danych. Wskaźnik PMI dla przemysłu strefy euro wyniósł 47,6 punktu w lutym bieżącego roku wobec 46,6 punktu miesiąc wcześniej. Wskaźnik PMI dla przemysłu Niemiec wyniósł 46,5 punktu w lutym bieżącego roku wobec 45 punktów miesiąc wcześniej. Partie prowadzące rozmowy w sprawie utworzenia nowego rządu Niemiec rozważają szybkie utworzenie dwóch specjalnych funduszy, potencjalnie o wartości około 400 miliardów euro na obronę oraz od 400 do 500 miliardów euro na infrastrukturę.
Szefowa Ministerstwa Spraw Zagranicznych Niemiec Annalena Baerbock określiła starcie w Białym Domu jako początek ery nikczemności, podkreślając potrzebę silniejszej współpracy międzynarodowej i inwestycji w obronność. Według niej trzeba bronić ładu międzynarodowego opartego na zasadach, aby wolne kraje mogły czuć się bezpiecznie wobec mocniejszych sąsiadów. Podczas szczytu w Londynie premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer ogłosił uzgodnienie kroków na rzecz wsparcia Ukrainy, w tym kontynuację pomocy wojskowej i zwiększenie presji gospodarczej na Rosję. Wielka Brytania zaoferowała Ukrainie 1,6 miliarda funtów na zakup ponad 5000 pocisków przeciwlotniczych. Starmer zapowiedział również utworzenie koalicji chętnych do obrony ewentualnego rozejmu na Ukrainie z udziałem brytyjskich żołnierzy i samolotów. Francja i Wielka Brytania proponują częściowy miesięczny rozejm między Rosją a Ukrainą, który obejmowałby ataki na infrastrukturę powietrzną, morską i energetyczną, ale nie obejmowałby walk naziemnych. Wołodymyr Zełenski powiedział, że wierzy, że może uratować swoje stosunki z prezydentem Stanów Zjednoczonych Donaldem Trumpem po ich wybuchowym spotkaniu w gabinecie owalnym, ale że rozmowy muszą być kontynuowane za zamkniętymi drzwiami. Tymczasem sojusznicy Trumpa wywierają presję na Zełenskiego, aby zmienił kurs lub zrezygnował. Donald Trump ogłosił utworzenie amerykańskiej rezerwy strategicznej kryptowalut, obejmującej m.in. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Solana i Cardano, co ma uczynić Stany Zjednoczone kryptostolicą świata oraz wspierać rozwój sektora cyfrowych aktywów. Rezerwa ta jest częścią szerszego rozporządzenia wykonawczego mającego na celu wzmocnienie amerykańskiego przywództwa w technologii finansowej, a także odpowiedzią na wcześniejsze restrykcje wobec kryptowalut. Ogłoszenie wywołało gwałtowny wzrost cen wybranych kryptowalut i zwiększyło kapitalizację rynku o 300 miliardów dolarów. Wskaźnik PMI dla przemysłu Stanów Zjednoczonych wzrósł do 52,7 punktu w lutym. Ulubiona przez Rezerwę Federalną inflacja PCE spowolniła do 2,5% rok do roku. Wydatki amerykańskich konsumentów spadły po raz pierwszy od 2 lat. Prezydent Trump ogłosił zakończenie inwazji nielegalnych imigrantów. W lutym zatrzymano na granicy tylko 8,5 tysiąca osób, przy czym wszyscy zostali deportowani bądź oskarżeni o przestępstwa. Dodatkowo liczba aresztowań nielegalnie przebywających w kraju imigrantów wzrosła w lutym ponad sześciokrotnie. Dyrektorzy firm konsultingowych spotykają się z przedstawicielami Białego Domu, aby ratować kontrakty.
Biznes.
Orlen podpisał z norweskim Equinorem porozumienie dotyczące rozwoju technologii CCS, czyli wychwytywania i magazynowania dwutlenku węgla. W ramach współpracy obie firmy przeprowadzą identyfikację potencjalnych miejsc składowania dwutlenku węgla, zarówno na lądzie, jak i w polskiej części Bałtyku. Orlen planuje do 2035 roku osiągnąć zdolność magazynowania 4 milionów ton dwutlenku węgla rocznie, z czego część zostanie wykorzystana na potrzeby dekarbonizacji własnych aktywów, a reszta będzie oferowana jako usługa dla innych firm.
Capital Park przechodzi kluczowe zmiany. Po wykupieniu udziałów Madison International Realty zarząd posiada 65% akcji firmy. Spółka koncentruje się na dużych projektach, takich jak nowy wełnowiec w Katowicach o powierzchni 300 tysięcy metrów kwadratowych oraz inwestycjach mieszkaniowych w Trójmieście i Szczecinie. Capital Park analizuje również ekspansję zagraniczną, rozważając projekty w Atenach, Bukareszcie i Niemczech. Sąd Rejonowy dla Krakowa Śródmieścia zatwierdził układ restrukturyzacyjny spółki All In Games. W ramach tego układu wierzytelności będą zaspokajane zgodnie z podziałem na wyodrębnione grupy wierzycieli. Postanowienie nie jest prawomocne. Grupa Greenvolt podpisała umowę z BYD Energy Storage na realizację dwóch magazynów energii w Polsce o łącznej pojemności do 1,6 gigawatogodziny. A teraz krótki flash wiadomości biznesowych ze świata. Honda zdecydowała się produkować swoją hybrydę, model Civic nowej generacji, w amerykańskim stanie Indiana zamiast w Meksyku, aby uniknąć potencjalnych ceł. Projektanci chipów Nvidia i Broadcom przeprowadzają testy produkcyjne z firmą Intel. Apple pozostaje w tyle w wyścigu sztucznej inteligencji, a jego technologia Apple Intelligence nie dorównuje konkurencji, co może zagrozić przyszłej pozycji firmy. Współzałożyciel Google wezwał pracowników do powrotu do biur w pełnym wymiarze godzin. Meta zwolniła około 20 pracowników za wyciek poufnych informacji i zapowiada kolejne działania przeciwko przeciekom. Blackstone podniósł wynagrodzenie prezesa Schwarzmana o 11% do 1 miliarda dolarów. Adani Group wznawia plany inwestycji w Stanach Zjednoczonych o wartości 10 miliardów dolarów pomimo zarzutów kryminalnych. Unilever traci rynek na rzecz mniejszych marek, a sprzedaż Hellmann's spada, podczas gdy Duke's Mayo osiąga 100 milionów dolarów przychodów. Konsumenci wybierają tańsze alternatywy, co wpływa na spadek zysków gigantów FMCG, takich jak Unilever i Procter & Gamble.
Transakcje i finansowanie.
Smartlink Partners, polski fundusz Venture Capital, zainwestował 1 milion euro w formie CLA w firmę technologiczną Choice, oferującą kompleksową i innowacyjną platformę SaaS dla branży restauracyjnej. Platforma umożliwia cyfryzację obsługi klienta zarówno w restauracjach, jak i online. Aileron przejmuje pozostałe 30% udziałów w Virtual M i The Big Three 912, finalizując transakcję do końca 2025 roku. Spółka jednocześnie sprzedaje 100% udziałów w argentyńskiej Virtual Mind SRL w ramach strategii dezinwestycji na tamtejszym rynku. Software Mind wcześniej nabył 70% udziałów w Virtual M i The Big Three 912 na podstawie umowy z 2022 roku. Profi, lider rynku pasztetów, zmienia właściciela. AMC sprzedaje spółkę Custodia Capital za ponad 100 milionów złotych. Nowy właściciel planuje rozwój marki, która ma 47,5% udziału w rynku pasztetów i blisko połowę w segmencie gotowych zup. AMC reinwestuje zyski z transakcji, kontynuując ekspansję w sektorze dóbr konsumpcyjnych. Custodia Capital to fundusz inwestycyjny, który prowadzi działalność m.in. z wykorzystaniem alternatywnych spółek inwestycyjnych.
Purple Ray Studio planuje przeprowadzenie oferty publicznej akcji, planując debiut na New Connect. Purple Ray Studio to krakowskie, niezależne studio gamingowe, założone w 2022 roku, znane z gry Boti, Byteland Overclocked. Konsorcjum BlackRock, Allianz i T&D Holdings przygotowują ostateczne oferty na należącą do Cinven niemiecką firmę ubezpieczeniową Viridium, która może uzyskać wycenę 3 miliardy i 600 milionów dolarów. Włoski ubezpieczyciel Generali, który posiada 10% udziałów, rozważa dołączenie do oferty BlackRock. Włoski pożyczkodawca Banco BPM otrzymał zgodę akcjonariuszy na zwiększenie swojej oferty na włoskiego zarządzającego aktywami Anima z 1,7 miliarda dolarów do 1,9 miliarda dolarów w związku z planami odparcia przejęcia przez rywala UniCredit. Portugalski bank państwowy Caixa rozważa przejęcie Novo Banco, którego właściciel, fundusz Private Equity Lone Star, planuje IPO przy potencjalnej wycenie 5 miliardów dolarów. Prada jest bliska przejęcia Versace od Capri Holdings za 1,5 miliarda euro. Frank McCourt ogłosił, że Alexis Ohanian, współzałożyciel Reddit i inwestor Venture Capital, dołączył do jego oferty przejęcia amerykańskich operacji TikTok jako doradca strategiczny specjalizujący się w mediach społecznościowych.
Prawo i podatki.
Prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów nałożył łącznie prawie 500 000 złotych kar na Filipa Chajzera, Dorotę Dodę-Rabczewską i Małgorzatę Rozenek-Majdan za nieprawidłowe oznaczanie materiałów reklamowych na Instagramie. Influencerzy promowali produkty bez używania jednoznacznych oznaczeń, co sprawiało, że publikacje komercyjne były niemal nieodróżnialne od treści neutralnych. Decyzje Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów nie są jeszcze prawomocne, a przedsiębiorcom przysługuje odwołanie do sądu. Sąd apelacyjny podtrzymał decyzję o zwolnieniu z tajemnicy zawodowej prawników z kancelarii Domański-Zakrzewski-Palinka, którzy doradzali WGI w przekształceniu w dom maklerski. Prawnicy ci będą musieli zeznawać w procesie, który dotyczy odpowiedzialności trzech członków zarządu WGI za straty poniesione przez klientów. W sprawie zeznawały również biegłe, które stwierdziły, że informacje przekazywane klientom przez WGI były wprowadzające w błąd, ale zgodne z prawem. Biegłe sugerowały, że WGA prezentowała klientom przyszłe zyski, które mogły być wyliczane metodą zdyskontowanych przepływów pieniężnych. Agenci Centralnego Biura Antykorupcyjnego zatrzymali byłego komendanta głównego policji Zbigniewa M. na warszawskim lotnisku Chopina po jego powrocie ze Sri Lanki. Zbigniew M. usłyszał zarzuty dotyczące przestępstw skarbowych, gospodarczych oraz utrudniania śledztwa, a prokuratura planuje wnioskować o jego areszt. Jest to drugie zatrzymanie byłego komendanta, który wcześniej był oskarżany o ujawnianie informacji niejawnych podczas pełnienia funkcji w 2016 roku.
Minister Marcin Kierwiński poinformował, że projekt nowelizacji ustawy powodziowej jest praktycznie gotowy i wkrótce pojawi się w wykazie prac rządu. Nowelizacja dotyczy głównie kwestii własnościowych, w tym także dobrowolnych wykupów. Rząd zapowiedział wsparcie dla przedsiębiorców na terenach dotkniętych powodzią, ale na razie nie planuje wprowadzenia bonu turystycznego. Zamiast tego przeznaczył prawie 400 milionów złotych na pomoc dla przedsiębiorców. Sąd Najwyższy uznał, że umowa o kredyt bankowy jest umową wzajemną w rozumieniu kodeksu cywilnego. Orzeczenie ma istotne znaczenie dla spraw frankowych, ponieważ wzajemność umowy kredytowej wpływa na możliwość stosowania tzw. prawa zatrzymania, które pozwala bankom wstrzymać wypłatę środków do czasu rozliczenia się kredytobiorcy z otrzymanym kapitałem. Uchwała została podjęta w odpowiedzi na pytanie rzecznika finansowego, który wskazywał na brak jednolitego stanowiska prawnego w tej kwestii. Sąd podkreślił, że obie strony umowy zobowiązują się do wzajemnego świadczenia, co potwierdza, że umowa kredytowa ma charakter wzajemny. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej orzekł, że zagraniczne fundusze inwestycyjne, które są zarządzane wewnętrznie, mogą być zwolnione z podatku CIT w Polsce. Wyrok ten uznaje, że polskie przepisy, które wymagają zarządzania przez podmiot zewnętrzny, są niezgodne z unijną zasadą swobody przepływu kapitału. Oznacza to, że fundusze zarządzane przez własny zarząd również mogą korzystać ze zwolnienia podatkowego, co zwiększa konkurencyjność Polski jako miejsca inwestycyjnego dla zagranicznych funduszy. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że działania flipera, czyli kupowanie i sprzedawanie nieruchomości z zyskiem, muszą być uznane za działalność gospodarczą, niezależnie od liczby sprzedanych mieszkań. Sąd podkreślił, że kluczowe jest to, czy działalność ta ma charakter zarobkowy, jest prowadzona w sposób zorganizowany i ciągły oraz czy podatnik działa we własnym imieniu. W przypadku podatniczki, która kupiła i sprzedała 4 mieszkania w ciągu 2 lat, Naczelny Sąd Administracyjny utrzymał, że jej działania spełniają te przesłanki, co oznacza, że musi rozliczyć się z podatków od uzyskanych zysków. Naczelny Sąd Administracyjny orzekł, że osoba nieprowadząca formalnej działalności gospodarczej może być zobowiązana do zapłaty VAT od sprzedaży nieruchomości, jeśli jej działania spełniają kryteria profesjonalizacji i są prowadzone w sposób zorganizowany. W przypadku podatnika, który wybudował i sprzedał 3 domy, sąd uznał, że pomimo braku rejestracji działalności, jego działania były ciągłe i miały na celu osiągnięcie zysków, co kwalifikuje je jako działalność gospodarczą podlegającą opodatkowaniu VAT. Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gdańsku orzekł, że zakup wody toaletowej nie ma bezpośredniego związku z prowadzoną działalnością gospodarczą, a tym samym nie przyczynia się w sposób wiarygodny do zwiększenia obrotów firmy. Odliczenie VAT od zakupu markowej wody do firmowej toalety zatem nie przysługuje, ponieważ związek między tym wydatkiem a działalnością opodatkowaną VAT jest zbyt nikły i niepewny. Przedsiębiorca argumentował, że woda toaletowa przyczynia się do tworzenia korzystnych warunków do zawarcia kontraktów, jednak nie zdołał przekonać do tego organów podatkowych.
Szef Krajowej Administracji Skarbowej uznał, że program motywacyjny, który ma na celu przyznawanie akcji członkom zarządu po wartości nominalnej, a następnie odkupienie ich po wartości księgowej kilkunastokrotnie wyższej, jest sztuczny i ma na celu głównie uzyskanie korzyści podatkowych. Taka konstrukcja eliminuje zależność między przydziałem akcji a realizacją celów finansowych, a uczestnicy programu nie ponoszą faktycznego ryzyka inwestycyjnego. W związku z tym Krajowa Administracja Skarbowa odmówiła wydania opinii zabezpieczającej, co oznacza, że spółka może być narażona na zastosowanie klauzuli przeciwko unikaniu opodatkowania. W Stanach Zjednoczonych odnotowano rekordowe średnie odszkodowania w wyniku pozwów sądowych w zeszłym roku z kwotą przekraczającą 65,7 miliona dolarów. Trend napędzany jest przez tzw. werdykty nuklearne, w tym spory między korporacjami, zwłaszcza w kwestiach własności intelektualnej. Wzrost odszkodowań jest często wiązany z negatywnymi nastrojami społecznymi wobec korporacji oraz brakiem regulacji w niektórych obszarach. To już wszystkie informacje w podcaście. Więcej wiadomości dotyczących transakcji, danych i badań rynkowych oraz wyników finansowych i rekomendacji znajdą Państwo w naszej prasówce, na którą można zapisać się na businessupdate.pl. Subskrybując prasówkę wspieracie powstawanie podcastu. Życzymy owocnego dnia i do usłyszenia w kolejnym wydaniu.